Siemaneczko, z tej strony Anty, a to jest kolejny odcinek serwera Restia.eu. Dzisiaj, jak wiecie, odbywa się event dropu szkat blasku księżyca. Chwilę tylko ściszę trochę ten dźwięk w grze. Mam nadzieję, że już teraz będzie mnie lepiej słychać. Co dzisiaj nagramy? Chwilę nagramy dropu. Jak pięknie to wszystko leci. Spoty. No, w sumie najciekawsze spoty to jest tutaj, gdzie jestem i bodajże gdzieś w tych rejonach. Tam koledzy z gildii też dropią. Dobra, to może w międzyczasie, jak ja tu będę sobie to będę otwierał. Gdzieś tak na godzinę dropienia mam 61 szkat. Nieraz otwieram te restiańskie kuferki. Tym razem sobie parę zostawiłem, żeby teraz je otworzyć. Mikstura szybkości, zaczarowanie, krytyk, mikstura, medal. Te medale nie wiadomo po co kurwa lecą. Solki, dobre, bo to nie w sumie o to chodzi. Jakiś tam marmur jeszcze widziałem. Oczywiście bardzo dużo mobków tutaj ksuje. Są też i boty, i nie boty. Dobra, to na chwilę przestanę bić, żeby to jakoś ogarnąć. Rękę zdejmę, szkoda. Zobaczymy, co tam piźnie <clears throat> z tych szkat. Więc lecimy. Błogo, inteligencja, marmurek, zielona, błogosławieństwo magii, marmur błogosławieństwa, fioletówka duża jakaś, błogosławieństwo smoka, medal smoka. Wiem, że niby metale nawet tu mogą dropić z tego. Czy mi akurat dropnie, nie wiem. Medal smoka, obrona, fasolki, wzmocnienie, małże, eliksiry, małże. No przydałby się kuźwa ten metal. Nie powiem, jakiś hajs by był z tego. Dużo tych eliksirów i tych innych do expa. Nie mamy my tu szczęścia dobrego.
O tak, nie wiem, gdzie oni te metale widzieli, ale mi nie dropnął. I ostatnia. Także to by była pierwsza część otwierania, jeszcze bodajże będzie druga. Widzimy się przy drugim otwarciu. Jestem już z powrotem, udało się dodropić te 25 szkat. A tutaj mamy właśnie bota. Pokażę wam. Może banika wyhaczy, może nie, bo już się zapisałem prędzej. Ty chyba był zajęty. Widać, że jedzie na bocie, bo nawet nie dobiega do mobów. Moby już padają, także biega po skałkach ładnie, pięknie, może mu się uda. Jakże kit z tym. Mam nadzieję, że banika wyhaczy, bo trochę mi czasu tutaj popsuł. No jak moby ładnie z daleka padają. Lagów żadnych nie mam, także żeby nie było, że to moja wina. Neta czy coś. Kij z nim. Otworzymy te 25 sztuk. No nawet kuferków nie zbiera, także tylko szkaty. <clears throat> Lecimy. Wiem, że już na pewno metale dropią, bo już są dwie osoby z gildii, co dropią metale. Metale. Czyli lecimy, leci małż. Zaczarowanie przedmiotu, tego bardzo dużo. Eliksir, atak, inteligencja. Może poleci ten metal. Małże. No małże zajdą za coś. No, chyba nie uda się z tym metalem jednak. <clears throat> Obrona. Zielonka. Także nie udało się. Ja sobie podropię już bez nagrywania oczywiście. Wezmę tu może spocik. Może akurat się ładnie uda. Ten botek tam pobiegł. Ogólnie chyba został zmniejszony drop, możliwość dropnięcia, bo na początku po 3 nawet z takiego dużego spota leciały, teraz nieraz jedna sztuka, nieraz się zdarzy dwie. Ale to naprawdę na początku fajno leciało. No teraz już nie, także filmik może nie był za zbytnio ciekawy, no ale była możliwość, więc nagrałem, także trzymajcie się ciepło. Sobie jeszcze podrobię, jak widzicie, te dwie szkaty w sumie otworzę. Marmur i fasolka, także widzimy się w następnym odcinku. Na razie.